Zadanie z tematu własności liczb naturalnych. Mamy tutaj ułamki i mamy ustalić, przez które z liczb, to są te liczby, które są zapisane u góry, 2, 3, 4, 5, 9 czy 10, można te ułamki skrócić. Więc tutaj chodzi o cechy podzielności liczb, no bo ten ułamek w podpunkcie A można skrócić na 2, jeżeli ta górna liczba w liczniku i ta w mianowniku będzie się dzieliła na 2. Więc sprawdzamy sobie, czy ten pierwszy ułamek można skrócić na 2. No nie, ponieważ licznik na 2 można by było skrócić, ale mianownik już nie, bo na końcu jak jest piątka, to taka liczba na 2 się nie dzieli, bo cecha podzielności na 2 jest taka, że musi być ostatnia liczba podzielna na 2, żeby liczba się na 2 dzieliła, więc odpada. Później na 3, no to suma cyfr musi być danej liczby podzielna na 3, żeby ta liczba się na 3 dzieliła. Więc jak mamy 5670, tak zrobimy sumę cyfr, no to mamy 18, czyli dzieli się na 3 i ta liczba na dole, no to jest 4, 7, 12, dzieli się na 3, więc ten ułamek możemy na 3 skrócić. Jeżeli chodzi o skrócenie na 4, no to cecha podzielności na 4 jest taka, że dwie ostatnie cyfry danej liczby muszą stanowić liczbę podzielną na 4. Więc 70 na 4 się nie dzieli i 35 też nie, dlatego też obydwie i ta liczba w liczniku w mianowniku na 4 się nie dzieli. Czy można skrócić na 5? No tak, bo żeby liczba była podzielna na 5, to musi mieć na końcu 0 albo 5, czyli ten ułamek pierwszy możemy skrócić na 5, następnie na 9, no to suma cyfr musi być podzielna na 9. Czy sprawdzamy tą liczbę u góry? No to suma będzie 18, czyli jest podzielna na 9, a to na dole, no to jest suma 12, więc nie dzieli się na 9, więc na 9 tego ułamka nie skrócimy i na 10 też nie skrócimy, bo musiało być 0 na końcu w jednej i drugiej liczbie, żeby ta liczba była podzielna na 10, więc tutaj ten ułamek możemy skrócić tylko przez 3 i przez 5. I na takiej samej zasadzie sprawdzamy pozostałe ułamki. Jeśli chodzi o ten drugi, to możemy go skrócić na 2, ponieważ obydwie liczby mają na końcu cyfrę podzieloną na 2, na 3, ponieważ jak sumujemy cyfry obu liczb, to ta, która nam wyjdzie, będzie na 3 podzielna, więc i licznik, i mianownik dzieli się na 3, więc możemy skrócić. Na 4 też możemy skrócić, ponieważ 36 jest podzielna na 4, więc ta cała cyfra jest podzielna na 4, 1836. I jak mamy 108, to patrzymy na dwie ostatnie cyfry, to jest 0, 8. 8 dzieli się na 4, więc obydwie można na 4 skrócić. Na 9 też możemy skrócić, ponieważ jak zrobimy sumy tych cyfr, liczby u góry i na dole, to będą one podzielne, ta suma będzie podzielna na 9. Nie możemy tych liczb natomiast skrócić na 5, bo widać, że nie są podzielne na 5. No i na 10 też widać, że nie są podzielne, bo nie mają na końcu zera. Kolejny ułamek możemy skrócić tylko na 3, ponieważ tutaj cecha podzielności żadna inna nie pasuje. Znaczy nie możemy tutaj użyć żadnej innej cechy podzielności, bo nic nie będzie pasowało, czyli przez 2 nie podzielimy licznika i mianownik podzielimy, ale musimy i licznik, i mianownik przez 2 podzielić, stąd nie skrócimy na 2 tej liczby, tego ułamka. Przez 3 możemy, ponieważ suma cyfr tutaj jest 18, tutaj 15, więc możemy podzielić na 3, skrócić ten ułamek. Na 4 nie dzieli się licznik, bo jest końcówka 97, mianownik by się dzielił, ale muszą obydwie się dzielić na 4. Na 5 też odpada, bo mianownik się dzieli, ale licznik nie. Na 9, no to suma cyfr, widać już, że w mianowniku nie jest, suma cyfr była 15, 15 na 9 się nie dzieli, więc też odpada. No i na 10 też licznik się nie będzie dzielił, więc tylko na 3. Natomiast ten ostatni ułamek będzie się skracał na już kilka tych liczb. Na 2 będzie się skracał, na 3 też, na 5, na 9 i na 10, a nie będzie się skracał jedynie na 4, ponieważ 40 na 4 się dzieli, czyli licznik by się dzielił na 4, ale mianownik nie, ponieważ 30 nie dzieli się na 4. Także tutaj w tym zadaniu musimy pamiętać, żeby skrócić ułamek, to musimy podzielić licznik i mianownik przez tą samą liczbę, więc zarówno licznik, jak i mianownik musi być przez tą liczbę podzielny. No i trzeba tutaj znać cechy podzielności liczb, czyli przez 2, żeby liczba się dzieliła, to musi mieć na końcu liczbę parzystą, żeby się dzieliła na 3 i na 9, to jest podobna cecha podzielności, na 3 to suma cyfr musi być podzielna na 3, na 9 suma cyfr musi być podzielna na 9. Jeśli patrzymy na cechę podzielności na 4, to dwie ostatnie cyfry muszą stanowić liczbę podzielną na 4. Na 5 cecha podzielności na końcu musi być 5 lub 0 i na 10 na końcu musimy mieć 0.